Witajcie z tej strony Asc Tirex. Jak dobrze wiecie, Fortnite cały czas dodaje różne aktualizacje. Niektóre są złe, a niektóre są dramatyczne. A więc dzisiaj przetestujemy sobie wszystkie nowe rzeczy, ale przed rozpoczęciem odcineczka zostawcie jeszcze łapę w górę i subika, bo naprawdę bardzo długo czasu mi zajmuje zmontowanie tego filmu. A dla was to 2 sekundy. Dobra, ciekawe co dodali, bo w sumie nawet nie wiem. O kurde! Cały team tu jest, cały team tu jest. Nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic po mnie. Dobra, mamy pudełko, zobaczę co to jest tak dokładnie. Tu są chłopy. Jeden leży. Co to za jakiś śmieszny karabinek? Jeju, każdy karabin strzela tak samo. Dobra, jestem ciekawy, co te pudełka mają takiego w sobie, że są mityczne. A, okej. Więc w sumie nic nie mają takiego w sobie. Ale chociaż Fortnite ma pretekst, żeby powiedzieć, że dodali coś nowego. A, jeszcze w ogóle crashpady dodali. Fajnie. Z tego co ja wiem, crashpady chyba wcześniej dodali, ale ja nie grałem. Więc to też dla mnie nowe. Ej, tutaj się zawsze tak świeciło na czerwono? Czy ja mam wylew? Co tu się stało? To jest jakoś bardzo czerwono. Unboxing T-Rexa. Oj, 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 oj. Dobra, RPG, lecimy. Dobra, jeden leży. Wow, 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 to jest byczek sportowy. Pyk. Ty, on uciekł mi w bardzo niemiły sposób, właśnie zostałem zabity no-scope'em BTW. O nie, czy jeżeli ten RPG dodali, to oznacza, że będą też czołgi? Oby nie, proszę. Ale laser, ale laser leży przez ścianę, spoko. Dobra, robimy tak. Pyk, pyk, tu pudełeczko daję też. Nie wiadomo, którym pudełkiem jestem. No nie, no nie, no nie, no nie, no. Okej, dostał tutaj niezłego shota i właśnie zaczyna uciekać. I dostał taką lepę. O! Tak, on tu podchodzi. Według moich obliczeń tu nie ma żadnej broni. Mam już 8 tych granatów, nie? Cały ekwipunek robię sobie zaraz. Nie! Ja mam maca w ogóle. Bratku. Fajnie. O, chłop. O, okej, chłop z pompą i zabiłem go.
Hello.
Elo. Dzięki za obicie bota. Kurde! Nie! Wow, wow, wow. Bratku! Użyj moich super pudełek, żeby zmylić się. Nie wiesz, gdzie jestem teraz. A może jestem tym pudełkiem, stary? A skąd wiesz, że nie? A widzisz, zmyliło cię moje super pudełko. <laughs> Haha. Nie, Peter, Peter, spokojnie. Dogadamy się, Peter. Światy ci się pomyliły, to jest Fortnite. Mogę... Ej! Co ty robisz? Co to ma znaczyć? Dobra, Peter. Ja, Jezus Maria. Ale tu chłop w krzaku kampi, czy ja mam demencję? 4 typa zostały. Dobra, biorę to. Mythic Challenge, pozdro. Dobra, moje super pudełko dezorientacji. Nie będzie wiedział, co się dzieje, kiedy to pudełko zedytuję mu na dół. A, ono się rozwala, a nie spada na dół? Fajnie. O nie, tu jest drugi chłop, dobra. Miłej zabawy wam życzę, koledzy. Sprowokowałem bójkę i teraz idę. Znaczy mi to nie przeszkadza ogólnie.
Ale to już mi przeszkadza troszeczkę. Nie, byczku, ty masz za dobre edity na mnie. Wiesz, ja to jestem tak, że pół edyta na godzinę. Tymczasem ta edyta. O nie, o nie! O nie! O nie! Nie, no nie! O! Ty, ten chłop nie ogarnia, że ja tu jestem, się leczy na open totalnie. Oj, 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 to jest cały składzik, to nawet nie są boty, to jest najgorsze. Dwóch leży już. Dobra, ja sobie dam radę. Dobra, kolejny leży.
Hello.
Ej, no nie, no za dużo ludzi. Czemu to jest milion osób, nie? Ja co chwilę kogoś tylko powalam. Powalony, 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 a i tak trzy osoby nadal żyją. Wow! Yo, jestem niewidzialny. A, już nie. Dzięki za followa. Akurat. O, co to było? To jest chłop. Dobra, już nie ma chłopa. O, dzięki za w ogóle świetliki. Ej, świetliki da się zdobyć w inny sposób w tym sezonie? Czy nie? Chyba się nie da dostać świetlików. Ja mam świetliki, patrzcie to, XD. A nie da się w inny sposób, bo nie ma tych takich latających, ani ze skrzynek nie dropią. Nie ma, stary, jak tam u ciebie? Ej, co się stało? Co tu się stało nagle? Okej, nie rozumiem tego. Ciekawie się tu bawimy wszyscy. Tego rozjadę, tego też rozjadę. Ten się leczy w ogóle na open. Co jest z nim nie tak? Po co mi w ogóle pompa? Ale dostał laser z tego! To jest najlepsza broń w całej grze. To jest najlepsza broń. Ty, on mnie widzi, ale tak trochę nie. Dostał jakimś shockwave'em w ogóle i... Essa! Wygrywamy to, nie? No i stary, widzisz? Jesteśmy najlepsi, nie? To jest chłop. Ten leży. Kolejny leży. Nie, czemu ty uciekasz, bracie? No właśnie, nie uciekamy. Dobra, mam wszystkich karty, idę was podnieść już. Oj, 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 no nie, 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 panowie, tak w Media Expert nie robimy. O, laser, ale laser, bratku, masz. O, a to jest jakiś spocuch Marcin, okej, rozumiem. Co mu z bycia spoconym Marcinem, skoro i tak dostał laser ode mnie i leży właśnie. To jest czas na... O, i wyszedł, ale baby rage. O nie, on ma tarczę i dostał tylko dwa hity. Dlaczego tu nagle jest pół miliona ludzi tak w ogóle? To mnie też zastanawia. Dobra, byczku, to cię rozwali. O właśnie, to jest za dobre. Oj, brakani! Damage, hello. Wiem, że lubisz bić mocno, ale bruch to mocno, za mocno. Aha, i autem ucieka. No tak, pewnie. Jeszcze ledwo tym autem jedzie, no. A teraz drugi, a i to jeszcze tak na kucaka, żebym ja nie widział go. U, dostał. Dobra, ja się go nie boję, lecę do niego od razu. Ja się go boję, ja się go boję, ja się go boję, bo mnie tepa. Nie mam maca. O nie, jednak nie boję się go. O, tego się boję. Oj, ludzi, ludzi, ludzi za dużo, ludzi za dużo. Ej, no bu. Nie mam maców? Już nie mam maców? Pyk, leży jeden. Pyk, leży drugi. Znaczy tutaj to są akurat... O, nie dostał. O właśnie. Ale tamtych się boję. Co tam są? Dobra, leży kolejny ze snajpy.
Co mi tu walicie do mnie? Dobra, mam taki plan. Idę tu, to, pyk. A tak na serio to nie będę uciekał. Nie jestem z tych, co uciekają. Jestem z tych, co spamią. O! Jak to mu nie zadało damage'a w ogóle? Dobra, idę mu marnować macy. A on mnie nie trafi nigdy, bo jestem pod takim kątem, że jak mnie trafi, to jest papieżem. Kiedy coś innego zrobisz, niż będziesz trzymał tą ścianę metalową? I w ogóle zacznijmy od tego, że już tyle masów wydałem, żeby to zniszczyć. Znaczy, bardziej ty wydałeś tyle maców, żeby to postawić. Ile ty tego masz metalu? Tak będziemy bez końca? No, to musi być zabudowane. No, my tak naprawdę bez końca będziemy się bić? Nie, ile ty masz metalu? Okej, teraz na drewno przeszedł. O, teraz do kamienia już przeszliśmy. Widzę, że tu level up tego rodzaju. No i dobra. Nadal widzę, że rozgrywka Fortnite intensywna jest. No, stary, co to był za chłop? Pół godziny się z nim biłem. Odradzamy. W końcu w tym roku. Nie, no żartujesz! Ile ludzi? Czemu cały skład tu jest? Ha! No pewnie! Uuu, o, uuu, ale super. Uuu, miło mi. Kolejni! Co to ma znaczyć? Wojownicze żółwie. Ninja. No! O, jakiś zagubiony chłopiec. O, w czas się zorientował, że stoję obok niego, nie? O, 105. 105. Ten RPG chyba we mnie. Co to za... Peter! Spokojnie, Peter. Wychilluj trochę. Co tu się dzieje? O, tu jest. Co to za skin? Jakiś kukuryku, wytyfy. Co to za ogromny kurczak z taką dużą ogonem? O tak, ogonem. To chciałem powiedzieć. Co się dzieje, stary? A, on sam nie wie właśnie, co tu się dzieje. W tym tkwi problem. O, i to są chłopy. O, co tu się stało? Co jest? Okej, najwidoczniej ktoś się... Oj, ktoś się świetnie bawi samochodem i nie mam ochoty dołączyć jako zabawka. Na pewno nie. O, teraz mnie uratował życie właśnie tym. Nie wiem, jakim cudem mnie nie zabił. Okej, no... King Fortnite Max mnie zabił. Okej, straszny przeciwnik. Pół mapy. Dobra, tego zespamiłem. Schodzimy na górę z powrotem. Tu Mr. Królik jakiś, ale to podróba. Jakiś inny screen królików. Kolejny? No i pewnie, że ze snajperki będziesz celował w losowego użytkownika Fortnite Battle Royale.